Cześć moi drodzy, witam was bardzo serdecznie. Na początku chciałbym powiedzieć, że bardzo dziękuję za pozytywny odzew dotyczący poprzedniego tego jakże krótkiego odcinka, raptem 7,5 minuty. Chciałem wtedy tak wyjaśnić po prostu, co z czym się je. Oczywiście będę dalej opowiadać, bo jest o czym. O, witamy inspekcję. Dzisiaj ciężki, długi dzień, mam wrażenie. Taki dosyć napięty. Rano miałem na samochodzie 250 kartonów różnorakiej wielkości i masy. Pojechałem to rano zrzucić do klienta w Warszawie. Później popędziłem do Ożarowa po mebelki. Przyjechałem z tym do Siedlec, zrzuciłem i załadowałem w Siedlcach towar, który leci do Chin. Jakieś sprężyny. Jedziemy to zawieźć do Piaseczna, do filii kurierskiej, żeby zrobili z tym dalej co trzeba. Nadźwigałem się, namachałem dzisiaj strasznie. Z jednej strony fajnie, no bo można się poruszać, a to jest zdrowe. A z drugiej strony <laughs> naprawdę po dzisiejszym dniu jestem już zmęczony, a jeszcze daleko, daleko, daleko przed nami. No, także zobaczymy, jak to będzie. Jutro nam się szykuje bardzo fajny dzień, dlatego że mamy rano załadunek w Piasecznie. Będziemy lecieć z towarem do Teresina. Gdzieś po drodze zatankujemy samochód i będziemy później lecieć do Gdańska. Do Gdańska z naszym drugim kierowcą z firmy. Więc będzie pierwsza nocka w nowym aucie. No, oczywiście łóżko już testowałem, ale to były takie testy, wiecie, pół godziny, godzina. A teraz zobaczymy, jak się tu śpi. Pierwsze takie obserwacje z zimnych dni to to, że Webasto jest bardzo wydajne, co mnie cieszy. Mam nadzieję, że nie będzie kłopotu z akumulatorami, bo no tam, tak jak mówiłem w poprzednim odcinku, coś tam działaliśmy. Okazało się w ogóle, że jeden z akumulatorów miał całkowite, no miał zwarcie i nawet tym miernikiem nie byliśmy w stanie go w warsztacie zmierzyć. No i jeden akumulator został wymieniony na używany, bo ja niestety odebrałem złe akumulatory nowe i się nie nadawały do wsadzenia do auta. Także tak to wygląda. Droga póki co przed nami pusta, będziemy gdzieś na 16 w Piasecznie. I to chyba tyle, co chciałem dzisiaj powiedzieć. Nie wiem, odezwę się jeszcze, jeżeli by się pojawiły jakieś komplikacje. Chociaż mam nadzieję, że nie, bo bym chciał wrócić do chałupy. I na pewno usłyszymy się jutro, bo no pierwsza taka długa, fajna trasa. Już przyznam się, nie mogłem się doczekać nocki w kabinie. Co prawda łóżko w Skanii no do najlepszych nie należy niestety, ale jakoś damy radę.
No jestem bardzo ciekaw, po prostu wiecie, brakowało mi tego, żeby gdzieś na dłużej wybyć. Powrót na czwartek też już mamy zapewniony. Tak, mówię na czwartek, bo dzisiaj mamy wtorek. No, także nie przedłużając, ja się żegnam na ten moment i widzimy się później. Witam Was serdecznie w środowe popołudnie. Mam nadzieję, że perspektywa Wam się podoba. Tak się delikatnie odsunę, żebyście mieli pogląd na całą sytuację. No dzisiaj intensywny dzień, jutro pewnie też taki będzie. Jesteśmy w drodze do Gdańska. Załadowaliśmy mebelki w Nadarzynie i jedziemy to zawieźć do jednego ze sklepów, który jest w remoncie znanej sieci. Rozładunek mamy jutro o godzinie 7. Zobaczymy jeszcze, gdzie staniemy. Najchętniej bym stanął na Lotosie przed samym Gdańskiem, za Nowym Dworem Gdańskim. To jest taka długa stacja Lotos. Ale nie wiem, bo ja tam będę w okolicach godziny 19:30. Nie wiem, czy tam będą miejsca, czy sobie nie stanę wcześniej i po prostu nie wyjadę chwilę, też chwilę wcześniej jutro rano. Zobaczymy, jak sytuacja będzie wyglądać. Rano pojechaliśmy do Piaseczna, do tego samego miejsca, gdzie wczoraj rozładowywaliśmy samochód. Pobraliśmy towar dla klienta, pojechaliśmy z tym do Teresina, rozładowaliśmy, nie mogliśmy się doliczyć towaru, więc pół godzinki w plecy, że tak powiem, jestem. Ale nic się nie stało, jakby to było, jakby, no ten czas był jeszcze w godzinach awizacji na następny załadunek, więc spoko. No i co? Dzisiaj taka pogoda nie za wesoła. Jedziemy z drugim kierowcą z firmy, w której pracuję, no jakby w to samo miejsce, bo trzy samochody docelowo tych mebli będą. I będziemy się próbować gdzieś spotkać na parkingu, bo ten kierowca znajomy z firmy, no to jest 2, jak nie 3 godziny przede mną, bo on dzisiaj rano nie miał żadnego zlecenia, a ja miałem. No ale zobaczymy. Początkowo plan był taki, żebym jutro wrócił w miarę wcześnie do lekarza, aczkolwiek obawiam się, że może się to nie udać, dlatego że załadunek na powrót z Gdańska mamy dopiero o 12, a ja lekarza mam o 18. No i dodatkowo spedycja zrobiła nam jeszcze doładunek, który no na 90% weźmiemy, jeszcze nie jest to pewne, ale zobaczymy, jak to będzie. Tego vlogaska będziemy nagrywać tylko GoProsem, bo się no jakby aparat został w domu, a już od następnego tygodnia myślę wrócimy do przebitek z aparatu, do oglądania mojej facjaty z aparatu, także wiecie, żeby było ciekawiej. Maksio wrócił na swoje miejsce, co prawda wcześniej strzegł środku pojazdu, a teraz pilnuje lewego słupka, ale myślę, że jest mu tutaj dosyć wygodnie.
No i tak jak sami widzicie, no droga jest taka, kurde, duży ruch, wleczemy się, no niby przepisowe 70, ale nie jest to stała prędkość. I zobaczymy, jak tam dalej pójdzie. Będziemy najpewniej robić pauzę na 30, muszę dokręcić w Glinojecku. Znaczy chyba w Glinojecku ją zrobię na Orlenie. No i później polecimy sobie dalej, bo niestety 45 mi nie wyszła na załadunku. Bo kurde, ten mały samochód solówkę się za szybko ładuje. Się człowiek przyzwyczaił do zachowań, jakie jeżdżąc z naczepą można było tutaj stosować, a tu nawet pauzy nie idzie wykręcić. No, ale nie ma tego złego. Światełka nocne może widzicie sobie już odpaliłem, co prawda no jest ich niewiele. Właśnie muszę wymyślić coś, żeby sobie fajne takie burdelowe oświetlenie tutaj zrobić. Myślę, żeby tutaj wsadzić półeczkę, bo ze schowkami w Scanii jest tak sobie i na tej półeczce może coś zrobimy, czy jakiegoś LEDa się puści, czy nie wiem, jakieś kurde świece zapachowe świecące. Zobaczymy. Życzcie mi szerokiej drogi, usłyszymy się, nie wiem, może później, może dopiero jutro. Dam znać, jeszcze myślę, że może jakiegoś timelapsika nagrać, jak zamontuję GoPro na szybie. Nie przedłużając, no słyszymy się później. Dobry wieczór, witam serdecznie we czwartek. Jesteśmy przed Żyrardowem na drodze numer 50. No i dzisiaj się sprawy mocno pokomplikowały. Wczoraj jadąc do Gdańska zakończyłem tacho o porze idealnej, wykręciłem jedenastkę, wszystko było fajnie i cudownie. 20 km przed miejscem rozładunku stanąłem razem ze swoim kolegą z firmy. Także wspólnie nawet meczyk obejrzeliśmy. No i tak, mieliśmy informację, że jedziemy na 7 rano do sklepu Biedronka, nie do magazynu, do sklepu Biedronka na rozładunek.
Pojawiliśmy się właśnie o godzinie 7 i się okazało, że jakaś mądra głowa do sklepu, który jest w samym centrum osiedla w Gdańsku, zamówiła na godzinę 7 8 samochodów ciężarowych z towarem. Więc było i straszenie policją, i problem z przejazdem, i ciągłe wymijanki, gaszenie, odpalanie samochodu. Masakra. I zamiast rozładunek trwać 10 minut, bo tyle zajął rozładunek mojego samochodu, to spędziłem tam 2,5 godziny. Przez to, że spędziłem tam 2,5 godziny, spóźniłem się na załadunek w okolicach portu w Gdańsku. Przez to wypadłem z kolejki i czekałem 2,5 godziny. No ale jakby gdyby na tym skończyły się porażki, to by było dobrze. O godzinie 12 miałem awizację na załadunek w takiej jednej drukarni, też w Gdańsku. Po odbiór 4 palet i się okazało, że towar był gotowy dopiero o godzinie 14:30, więc też tak naprawdę niepotrzebnie się spieszyłem. No bo wyszło tak, że gnam dzisiaj, mówiąc kolokwialnie, na pałę po prostu. Mamy 4 palety na samochodzie, które musimy zdać obowiązkowo dzisiaj w Grójcu, choćby nie wiadomo co się działo. No i to próbuję zrobić. Mam być o godzinie 20, czyli jeszcze godzina 15 jazdy zostało. No a drugie palety rozładowywujemy jutro w Warszawie, na Bemowie, ale niestety no przez to, że było takie dwugodzinne opóźnienie, no to już praktycznie pewnym jest to, że nie wrócę do domu, bo czas pracy mam raptem do 21:30. Jak o 20 dojadę do Grójca, no to no z Grójca do Warszawy też się kawałek jedzie, tak? Ale trudno, ale trudno. No dzisiaj intensywny dzień. Droga fajna, nie ma zbyt wielu samochodów, przynajmniej w tą stronę, w którą ja jadę, na szczęście. Ale kurde bele, jak ja się odzwyczaiłem od jazdy takiej nocnej po ciemku, strasznie ciężko mi się jedzie, powiem wam. Nie lubię tego. Przez ostatnie 2,5 tygodnia było mi dobrze, że sobie śmigałem w ciągu dnia, a teraz jest to mało, mało przyjemne. Strasznie mnie te samochody oślepiają, chyba muszę iść do okulisty, zmienić okulary. I sorki, że nie pokazuję mojej facjaty póki co w tym vlogu, ale no jakoś tak nie mam na to ochoty zbytnio. No, także ja pędzę dalej. Na pewno usłyszymy się jutro. Już mamy plan na jutro, co robimy. Najprawdopodobniej będzie to krótki dzień, może 6, może 7 godzin pracy. Także ja pędzę dalej i myślę, że słyszymy się jutro.
Dzień dobry, dobry wieczór, jak kto woli, 18:20 to już chyba dobry wieczór. Może trochę głupie, że w jednym vlogu tak za każdym razem się z wami witam, ale no taką mam manierę. Może w sumie powinienem to zmienić. No, jest piątek, wyjeżdżamy z ostatniego rozładunku. Miał być krótki, fajny, miły, szybki dzień, a 12 godzina pracy już właśnie mija w tym momencie. Wczoraj w Grójcu sprawy się troszkę popierdzieliły, ale troszkę się też nie popierdzieliły. No nie wyszedł mi mój powrót do domu, bo po rozładunku nie zostało mi w ogóle czasu, ale udało się rozładować towar, który wieźliśmy z Gdańska, co mnie cieszy, bo i udało się go rozładować no, dosłownie w ostatniej chwili, bo zakończenie na tacho zrobiłem minutę przed, jakby no, pracowałem na 15 godzin, zakończenie zrobiłem na minutę przed końcem mojego czasu pracy. No i dzisiaj dzięki temu sobie o 6:30 ruszyłem z Grójca. Doleciałem na drugi rozładunek na Górczewską w Warszawie, tam poszło szybko i była taka mieszanina. Raz mój spedytor mówi to, później mówi to, później mówi to i były ciągłe takie zmiany. Finalnie wyszło tak, że pojechaliśmy na załadunek no za Otwock. Wzięliśmy towar do Grodziska Mazowieckiego i z Grodziska poleciliśmy do Pruszkowa na kolejny załadunek. I w Pruszkowie załadunek trwał bardzo długo, bo prawie 3 godziny. Trasa całego przerzutu wynosiła 5 km i te 5 km jechałem przez godzinę, bo były straszne korki. Także tak to wygląda. No ja szczęśliwie kończę ten tydzień, wracam do domu. Mamy już dyspozycję, moi drodzy, na poniedziałek, przynajmniej taką częściową. Niestety nie jestem fanem tej dyspozycji, bo będę musiał wstać o godzinie 3:30 albo 4:00, bo o 5 rano musimy być na załadunku. Na szczęście załadunek mam prawie że pod domem, także jest ok. Godzina 18:30, my w Pruszkowie będziemy się wbijać w korki, żeby wrócić na bazę. I kurde, powiem wam, mam problemy z powrotem na bazę pomiędzy 16 a 20, bo jest zakaz w Warszawie i wszędzie są zakazy tonażowe tam dookoła. I kurde, nie wiem jak jechać. I albo łapię zakaz, albo łamię zakaz godzinowy na kamerach, albo łamię zakaz tonażowy, żeby nie objeżdżać 25 czy 30 kilometrów, żeby się dostać do drogi, którą jadę na bazę. I tak kurde troszkę jestem zniesmaczony tym faktem. No, także tak to wygląda. O, pani na przejściu, po ciemku ledwo co widać.
O, jaki fajny samochód tutaj sportowy. Może uda wam się go pokazać. Co to jest? Skoda Fabia. O, tu jest. Podziękujemy, że wpuścili niezbyt dużą ciężarówkę. No, powiem wam, że zajebiście się tą skakanką jeździ, naprawdę. Już też się w miarę do tej skrzyni przyzwyczaiłem, już się prawie że lubimy. Naprawdę jest tak fajne, komfortowe auto. Nie wiem, który to jest rocznik, pewnie gdzieś 2008, 10, ale furka zadbana, wychuchana, ładna. Aż miło i przyjemnie. No i chyba w sumie tyle, co ja chcę. O, wiem! Temat, który możemy poruszyć. Kierunkowskazy na przejściach dla pieszych. Czy jeżeli ja jadę tam, to według was powinienem wrzucać kierunek, czy dopiero przy zjeździe? Bo tutaj wiem, że są dwie szkoły. Oj kurczę. Dobra, teraz nasz moment. Ja powiem tak, jako że jeżdżę ciężarówką, to ja uważam, że wrzucać, dlatego żeby poinformować wcześniej użytkowników ruchu na rondzie, co ja będę robić tym samochodem. W osobówce to niekoniecznie, bo w osobówce to wszystko szybko, sprawnie się idzie włączyć. No, także dajcie znać, bo sam jestem ciekaw, czy tylko przy zjeździe, czy przed wjazdem na rondo też. No. Dobra, moi drodzy, nie przedłużając, kończymy tego vloga. Mam nadzieję, że w następnym tygodniu uda mi się już wrócić do nagrywania z kamery i że będzie co ciekawego pokazać. I mam nadzieję, że nie zaśpię na załadunek poniedziałkowy o 5 rano. Jedziemy swoją drogą z Warszawy do Sochaczewa, więc krótki przerzut i dalej dyspozycji nie mamy. No i tak w sumie do mieszkania, bo dwie noce w tej Scanii spędziłem. No samochód mały, mniejszy niż ten mój Mercedesik, którego wcześniej miałem, ale wygodniejsze łóżeczko, fajny, przyjemny, taki przytulny bym go nazwał chyba. To będzie odpowiednie słowo. Dobra, kończę, bo już słowa mi się plączą, także na razie i do usłyszenia następnym razem.